Duchu Święty, przyjdź! Słowo Boże głosi. Dobry jest Pan, jest obroną w dniu niedoli, zna tych, którzy mu ufają. Nawet w czasie potopu. Słuchajcie, spod śniegu wychodzą już ogrody, ale kto Panu zaufa, ten w bieli zobaczy kolory. Tylko trzeba ufać Jezusowi. I jest jak dokładnie w tej pieśni, kiedy królowie trzej mędrcy ze wschodu, mędrcy, ponieważ rozpoznają Boga w dziecinie bez korony, tej, która ma w swojej małej rączce, którą błogosławić może nam, mnie, tobie, naszej Polsce, swoją Bożą rączką. Śpiewamy: podnieś rękę, podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyźnie miłej. Zwracamy się oczywiście do Pana Jezusa Chrystusa. I jest taka kolenda o maleńkiej miłości, której nie wolno lekceważyć. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chrońmy z lękiem. Dziś niebo drży i ziemia drży od tej miłości maleńkiej. I właśnie to jest bardzo ważne, abyśmy pamiętali słowa tej kolendy, takiej może pastorałki, <clears throat> którą Eleni śpiewała, którą śpiewa już nie przestanie. Ludzie, Bóg objawia swoją wszechmoc w litości i przebaczeniu. Każdy, kto ma serce otwarte na Boga, będzie naturalnie je miał otwarte na mnie, na siebie, na każdego z nas, ponieważ Jezus rodzi się, aby zabrać naszą nędzę, aby wejść w tę nędzę i pobłogosławić nasze życie. Abyśmy w prostocie codzienności doceniali wymiar święta. On jest jeden święty, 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 święty. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej, Boże. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą zechciejmy serce zbawić. Idziemy na Eucharystię, hej.